Automatyczne publikowanie treści, automatyczne tłumaczenie treści i klonowanie treści. To tylko kilka z narzędzi, które poprawiają wygodę pracy redaktora w systemie C M S. Pokażę dzisiaj dwanaście sposobów na usprawnienie codziennej pracy związanej z zarządzaniem treścią. A wszystko to, co pokażę, osiągniesz w Drupalu za pomocą włączenia gotowego modułu. Cześć, witaj na kanale Nowoczesny Drupal. Ja nazywam się Grzegorz Bartman. Od ponad piętnastu lat zajmuję się wdrożeniami Drupala dla klientów z Polski i zagranicy. Zapraszam do obejrzenia filmu. Na początek moduł A I. Moduł A I ma takie możliwości: generowanie treści, e, formatowanie treści, poprawa literówek, tworzenie podsumowania, na przykład na potrzeby social media, e, zmiana tonu tekstu, tłumaczenie czy generowanie grafiki. E, Osobne wideo o tym module, jakie on ma konkretne możliwości, jak można je wykorzystać, jak można włączyć ten, ten moduł i skonfigurować, znajdziesz na naszym kanale. E, Link znajdziesz w opisie. Jeśli potrzebujesz publikować treści automatycznie o danej godzinie, to pomoże Ci w tym moduł Scheduler. E, Moduł potrafi opublikować treści o danej godzinie, potrafi też zdjąć treści z publikacji o danej godzinie, a do tego ma bardzo wygodny widok zawierający informacje o zaplanowanych zmianach. Zobaczysz, y, wszystkie treści, które mają być zap-, opublikowane w przyszłości albo które mają za-, mieć zakończoną publikację w przyszłości. Content Locking. Moduł przydatny, jeśli mamy kilku, kilku lub kilkunastu edytorów treści w systemie C M S. Ten moduł poinformuje nam o tym, że ktoś już edytuje daną treść. E, używając tego modułu unikamy sytuacji z nadpisywaniem sobie treści przez różnych użytkowników, przez różnych redaktorów. E, możemy też złamać blokadę i nadpisać treść komuś, kto aktualnie edytuje, albo ktoś, kto zaczął edycję i zapomniał zapisać. Access Unpublished. Czasem musimy pokazać treść komuś, kto nie ma konta w systemie C M S, e, a nie chcemy jeszcze publikować danej treści. E, Na przykład mamy artykuł sponsorowany w portalu informacyjnym i chcemy pokazać ten artykuł firmie, która płaci za artykuł, ale nie chcemy dawać dostępu, tworzyć kont użytkowników w systemie C M S. E, Albo mamy landing page z nową ofertą i chcemy go pokazać zarządowi, a zarząd nie ma, e, swoich kont w systemie C M S. No i ten moduł nam to umożliwia. E, Wygeneruje nam unikalny link, e, ten link będzie miał ograniczony czas życia, e, no i pod tym linkiem będzie można zobaczyć nieopublikowaną treść przez określony czas. Responsive Preview. E, s-, Serwisy internetowe, strony internetowe obecnie są responsywne, e, ale czasem nieodpowiednie dodanie treści może zepsuć wyświetlanie danej podstrony. No i dzięki temu modułowi mo-, możemy zobaczyć podgląd treści w wybranych szerokościach ekranu, e, zasymulować jakiegoś iPhone'a, iPada czy inne urządzenie mobilne.
E, i sprawdzić, czy ta treść, którą chcemy dodać, wszystko dobrze wyświetli i czy czegoś nie zepsujemy na stronie. Stworzenie długiej i złożonej treści w systemie C M S może być czasochłonne. Jeśli jednak mamy już podobną treść w naszym systemie, to można ją łatwo sklonować, e, i tylko poprawić fragmenty, zaktualizować wybrane fragmenty treści. E, przykładem może być landing page z ofertą albo blog post z podsumowaniem roku, który dodajemy co roku w grudniu czy w styczniu. E, no i tutaj zależnie od konkretnych potrzeb Drupal ma kilka modułów do klonowania treści oraz do klonowania typów treści. Linki są na ekranie. Field Group. E, systemy C M S mogą mieć skomplikowane struktury danych. Jeśli mamy taką strukturę, która w formularzu ma kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt pól, to możemy sobie uporządkować ten formularz za pomocą właśnie modułu Field Group. E, bardzo fajny przykład użycia tego modułu znajdziecie w dystrybucji Droopler, czyli tej dystrybucji, którą Droptica rozwija. Tam mamy kilkanaście gotowych komponentów i każdy z tych komponentów ma kilka lub kilkanaście pól. No i właśnie, aby ułatwić wprowadzanie treści, dodaliśmy tam moduł Field Group, żeby poukładać te wszystkie formularze, wszystkie pola w bardziej wygodny sposób. C K Editor Templates. Jeśli tworzenie tego samego typu treści powtarza się wiele razy, na przykład, e, na blogu robimy serię postów o modułach do Drupala i każdy z tych postów ma taką samą strukturę, to możemy sobie zrobić szablon takiego typu treści, e, no i każdy nowy wpis zamiast tworzyć od nowa, to budować na podstawie istniejącego szablonu. E, w efekcie mamy pewność, że nie zapomnieliśmy o czymś, e, no i też oszczędzamy czas przy tworzeniu treści, które się powtarzają. Podobne usprawnienie to moduł Content Templates, e, tylko tutaj możemy zrobić szablon zawierający wszystkie pola w danym typie treści. Na przykład możemy zrobić szablon do landing page'a o usłudze, tam dodać sekcję typu hero banner, opis usługi, przykłady wdrożeń, cennik, formularz kontaktowy. E, No i to właśnie zapisać jako taki szablon i teraz przy dodawaniu kolejnej usługi wybieramy już istniejący szablon. Mamy już dodane te wszystkie sekcje, e, jeśli chodzi o sekcje, to mówię o, o paragrafach. E, Nie musimy się zastanawiać, jakie sekcje powinny być dodane na tego typu stronie, one już są gotowe. E, Tylko uzupełniamy treści, które pasują do danego typu, do danego szablonu strony. No i przy złożonych landing page'ach, które mają dziesięć lub więcej komponentów, czasami kilkanaście czy kilkadziesiąt, ten moduł potrafi oszczędzić redaktorowi bardzo dużo czasu. Jak już jestem w temacie szablonów, to krótko jeszcze wspom-, wspomnę o module WebForm. I ten moduł zawiera podmoduł WebForm Templates. E, Jeśli często tworzymy w naszym systemie C M S nowe formularze, to warto s-, zaoszczędzić sobie czasu i skorzystać z tego modułu, właściwie z submodułu WebForm Templates. E, Jeśli interesuje Was temat formularzy, to na naszym kanale znajdziecie kilka filmów związanych z formularzami i z modułem WebForm. Domyślne dodawanie linków w C K Editorze nie pozwala na zbyt wiele ustawień i warto sobie dodać moduł, e, Editor Advanced Link.
E, dzięki temu modułowi dodajemy, do, dostajemy dodatkowe opcje związane z, z linkami. E, jeżeli dodajemy link, korzystamy z tej ikonki dodaj link, to widzimy wtedy dodatkowe opcje, na przykład otwieranie w nowym oknie czy dodanie klasy C S S. E, jeśli w naszym systemie dodajemy w treści dużo linków wewnętrznych oraz mamy dużo tych treści w naszym systemie, to warto też sobie ułatwić pracę przez dodanie modułu LinkList. E, ten moduł dodaje pole autocomplete i wtedy jak dodajemy link po wpisaniu jakiegoś słowa czy fragmentu słowa, dostajemy listę treści, e, które już mamy w systemie i które zawierają dane słowo. No i możemy sobie po prostu wybrać z listy, kliknąć. E, nie musimy wychodzić z C K Editora, szukać gdzieś na listingu treści zawartości, do której chcemy linkować i sprawdzać, jaki ma adres U R L. Mamy to bezpośrednio możliwe do zrobienia łatwo i wygodnie z poziomu C K Editora. Drupal ma dużo więcej takich modułów usprawniających pracę i wszystkie są darmowe. Jeśli znasz inne ciekawe moduły dla edytorów, to zostaw komentarz. Jeśli planujesz budowę serwisu na Drupalu i potrzebujesz wsparcia w zaplanowaniu architektury albo w dobraniu modułów, to napisz do nas, link znajdziesz na dole. A jeśli chcesz poprawić S E O w swoim serwisie internetowym, to obejrzyj ten film, który teraz wyświetla się na ekranie.